Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj omówimy sobie jeszcze dwa bardzo ciekawe dowody ze środkowymi. E, oczywiście najpierw e, krótkie przypomnienie, co to będzie środkowa. E, omówimy sobie to na podstawie, na podstawie trójkąta, więc środkową w trójkącie Środkowa w trójkącie to będzie taki odcinek, która, który wychodzi z jednego wierzchołka, na przykład możemy sobie zrobić z A i prowadzi do środka przeciwległego boku. Niech to będzie A D, czyli tutaj i tutaj mamy te same długości. Jeżeli byśmy sobie poprowadzili na przykład jakąś środkową B E oraz na przykład jakąś środkową C F, no to oczywiście tutaj o, też w taki sposób by to zostało podzielone. I co więcej, środkowe przecinają się w jednym punkcie i bardzo ciekawa własność zachodzi, mianowicie taka, że ten punkt przecięcia środkowych dzieli każdą z nich na odcinki, które pozostają w stosunku dwa do jednego, czyli A S do S D będzie się miało do siebie tak jak dwa do jednego. No i też tak samo B S do E S oraz C S do S F. Bardzo fajna własność, bardzo ciekawa i też wykorzystywana, więc zobaczmy, co, jak to się nam tutaj przyda. Jest to zadanie z, ze zbioru arkuszy maturalnych aksjomat. Długości boków trójkąta A B C są równe A B A, A C B, środkowe A M oraz B N, A, B C A, to będzie tutaj, są prostopadłe, czyli wiemy, że tutaj mamy ten kącik prosty. Mamy udowodnić, że A B równa się jedna pierwiastek z jednej piątej A kwadrat dodać B kwadrat. To tak, po pierwsze, no to zauważmy, że tutaj będzie A drugich, no i tutaj też będzie A drugich, tu jest B drugich, tutaj też jest B drugich, prawda? Dodatkowo my wiemy, że środkowe na pewno przecinają się właśnie w jednym punkcie, który dzieli każdą z nich na odcinki, które pozostają w stosunku dwa do jednego. Więc weźmy sobie tutaj jakieś P. Tutaj niech będzie dwa x tu x, tutaj niech będzie dwa y, tutaj niech będzie y. No i teraz zauważmy, że skoro one przecinają się pod kątem prostym, no to oczywiście ten kąt prosty będzie Ten kąt prosty będzie wszędzie, tutaj też, tutaj też i tutaj też, prawda? Więc mogę sobie zacząć od tego, że A B do kwadratu to by było dwa x do kwadratu dodać dwa y do kwadratu, czyli A B to po prostu będzie pierwiastek z tego, prawda? No i teraz tego x i tego y pasowałoby wyznaczyć przy pomocy właśnie przy pomocy tego naszego A oraz B. No to też możemy to zrobić, korzystając z trójkątów prostokątnych. No i tutaj kluczowe było po prostu skorzystanie z tego, że mamy te środkowe, prawda? No bo tutaj będę mieć te kąty proste też, czyli te trójkąty będą prostokątne. Więc wykorzystajmy sobie najpierw pierwszy trójkącik, ten może żółty, x kwadrat dodać dwa y do kwadratu, czyli cztery y kwadrat równa się jedna czwarta a kwadrat. No to mogę sobie stąd wyliczyć x kwadrat, to jest jedna czwarta a kwadrat minus cztery y kwadrat. Z drugiego trójkącika wyliczę sobie, że dwa x kwadrat, do, no dwa x do kwadratu, czyli cztery x kwadrat, dodać y kwadrat równa się jedna czwarta b kwadrat. No i teraz mogę sobie podstawić to, prawda? Czyli zastosuję jedynkę i dwójkę i uzyskam cztery jedna czwarta a kwadrat minus cztery y kwadrat rów, dodać y kwadrat równa się jedna czwarta b kwadrat, czyli a kwadrat minus szesnaście y kwadrat dodać y kwadrat równa się jedna czwarta b kwadrat. Tutaj będę mieć minus piętnaście y kwadrat, czyli y kwadrat y, albo minus piętnaście y kwadrat będzie równe jedna czwarta b kwadrat minus a kwadrat, czyli y kwadrat będzie równe minus. No i tutaj dzielę sobie przez piętnaście, więc to będzie jedna sześćdziesiąta b kwadrat dodać jedna piętnasta a kwadrat. No i nie pozostaje nic innego, jak podstawić sobie to jeszcze do mojego x kwadrat, co nie? Więc wstawiając do tej mojej dwójki x kwadrat, przepraszam, do jedynki, x kwadrat równa się jedna czwarta a kwadrat minus cztery y kwadrat, czyli minus cztery, no i tutaj będę mieć minus jedna sześćdziesiąta b kwadrat plus jedna piętnasta a kwadrat. Czyli moje x kwadrat będzie równe jedna czwarta a kwadrat dodać cztery sześćdziesiąte, czyli jedna piętnastą b kwadrat minus cztery piętnaste a kwadrat. Tutaj y, mogłabym y, sobie, tak się zastanawiam, czy to od razu przemnożymy przez, y, przez cztery może, ale tak, no w sumie od razu tutaj, bo i tak będziemy wykorzystywać to. E, czyli tu będzie cztery x kwadrat dodać cztery y kwadrat, czyli nasze A B będzie równe. E, no i tutaj sobie zrobię to cztery x kwadrat, to będzie a kwadrat dodać cztery piętnaste b kwadrat minus szesnaście piętnastych a kwadrat. Czyli tutaj byśmy mieli, może od nowej linijki, cztery piętnaste b kwadrat minus jedna piętnasta a kwadrat. A jeżeli chodzi o cztery y kwadrat, to też sobie mogę to przecież tutaj zrobić troszkę miejsca i też sobie to od razu przeliczyć. cztery y kwadrat to będzie minus jedna piętnasta b kwadrat. Od razu, tak, przemnożyłam sobie razy cztery i skróciłam. No i tutaj będzie dodać cztery piętnaste a kwadrat. No dobrze, to w takim razie sobie przejdziemy i sobie to tutaj podstawimy. Czyli nasze cztery x kwadrat to było cztery piętnaste b kwadrat minus jedna piętnasta a kwadrat. cztery y kwadrat to jest dodać, czyli będzie dodać minus jedna piętnasta b kwadrat, no i dodać cztery piętnaste a kwadrat. W takim razie moje A B będzie równe. Tutaj mam b kwadrat, tutaj mam b kwadrat, czyli to będzie trzy piętnaste b kwadrat i tutaj będę miała dodać trzy piętnaste a kwadrat, czyli moje A B będzie równe jedna piąta b kwadrat dodać jedna piąta a kwadrat, czyli moje A B jest równe jedna piąta a kwadrat dodać b kwadrat pod pierwiastkiem, co kończy dowód. Wydawało się to zadanie od samego początku dość trudne, ale tutaj kwestia tego umiejętnego zastosowania tej informacji o tych środkowych i wszystko się fajnie udało rozwiązać tak naprawdę takimi bardzo basicowymi metodami. No dobrze, przejdźmy do jeszcze jednego zadania z tych środkowych. Zadanie drugie. Dany jest trójkąt prostokątny. No to zróbmy sobie ten trójkącik prostokątny. No, chyba troszkę o, za dużo. Niech będzie jakoś tak. Niech tutaj tak. Przy C mamy A, B, może inaczej. A, B, no cóż, niech tak będzie. Albo sobie może postawimy w sumie, żeby było tak prawilnie. O. A, B, A C mamy dwa pierwiastki z dwóch, A B C mamy dwa. Tu wiemy, że mamy kąt prosty. Wykaż, że środkowe B D, czyli z B idziemy do D, no to skoro to jest środkowa, to ja od razu wiem, że tutaj będzie pierwiastek z dwóch i tutaj będzie pierwiastek z dwóch, tu mam to nasze D. Oraz C E, no to skoro tutaj mam to C E, to też y, ja nie wiem, y, ile ma... No dobrze, no tutaj będę za to wiedzieć, że tu jest jakieś R i tu jest R i to C E też jest równe R, tak? Mamy wykazać, że te środkowe są prostopadłe. To co moglibyśmy zrobić? I tutaj taką weźmy sobie mm, na przykład F. Yy, skoro mamy wyznaczyć ten kąt tutaj, to ja bym sobie sprawdziła z twierdzenia odwrotnego do twierdzenia Pitagorasa. I jak to możemy zrobić? Wyznaczyłabym sobie długość każdej z tych środkowych. No i żeby wyznaczyć długość każdej z tych środkowych, to naprawdę nie musimy się jakoś bardzo namęczyć, dlatego że tak, C E, skoro to jest trójkąt równo skoro to jest trójkąt prostokątny, to C E będzie równe naszemu B E. No a to możemy sobie wyznaczyć z twierdzenia Pitagorasa, to nasze B A, czyli, czyli dwa razy B E. To będzie cztery dodać osiem, tak? Czyli nasze B A do kwadratu to jest dwanaście, czyli moje B A to będzie dwa pierwiastki z trzech, więc B E jest równy pierwiastek z trzech, no i też C E też będzie równy pierwiastek z trzech. W takim razie C F to ja wiem, że to jest nic innego jak dwie trzecie naszego C, C E, a to wynika z tego, że środkowe, że punkt przecięcia środkowych dzieli mi każdą z nich w stosunku dwa do jednego, czyli to będzie jakieś dwie trzecie i jedna trzecia, prawda? Więc to jest dwie trzecie pierwiastków z trzech, po prostu dwa pierwiastki z trzech przez, przez trzy. To jest moje C, C F. To ja teraz potrzebuję B F. No i też mogę sobie po prostu policzyć całe B D. B D do kwadratu to będzie dwa kwadrat dodać pierwiastek z dwóch kwadrat, czyli cztery dodać dwa. W takim razie B D to będzie nic innego jak pierwiastek z sześciu, czyli B F to jest nic innego jak dwie trzecie tego pierwiastka z sześciu, czyli dwa pierwiastki z sześciu przez trzy. No i teraz sprawdzam sobie z od twierdzenia odwrotnego do twierdzenia Pitagorasa, czy B F kwadrat dodać C F kwadrat da mi moje B C kwadrat? Oto jest pytanie. Policzmy to. B F kwadrat dodać C F kwadrat to będzie dwie trzecie pierwiastków z sześciu do kwadratu dodać dwie trzecie pierwiastków z trzech do kwadratu. cztery dziewiąte razy sześć dodać cztery dziewiąte razy trzy. To tutaj mm, no mogę sobie to w sumie skrócić. Czyli mam tak, y, sześć, osiem, <laughs> już tutaj, y, dodać cztery przez trzy i to jest dwanaście, czyli cztery. A y, nasze B C do kwadratu to jest też cztery, czyli z twierdzenia odwrotnego do twierdzenia Pitagorasa. Trójkąt B F C jest prostokątny i B F C równa się dziewięćdziesiąt stopni. Można było też na przykład zastosować twierdzenie kosinusów i wykazać, że kosinus tego alfa y, będzie, będzie równy zero, więc też w taki sposób mogliśmy do tego podejść, ale zauważcie, że tutaj znowu kluczem było pamiętanie tego, że ten punkt przecięcia środkowych dzieli każdą z nich w stosunku dwa do, do trzy. To zadanie też jest zadaniem z aksjomatu, więc polecam jeszcze, jeżeli ktoś z Was na ostatniej prostej ma na przykład zbiór zadania, Wam mogę pokazać, z którego zbioru, to jest ten zbiór Zbiór, nie wiem, czy ja to mogę nazywać zbiorem zadań, zestaw arkuszy maturalnych, chyba tak, tak powinnam to nazwać. To nie jest żadna promocja ani tak dalej, ale to jest ta książeczka złota. Bardzo fajne są niektóre zadanka, zresztą wybrałam właśnie te dwa z niej, bo uważam, że, że one są łatwiutkie, przy oczywiście założeniu, że pamiętamy o tej własności. Ok, więc polecam Wam zrobić sobie jeszcze, jeżeli macie akurat ten, ten zestaw arkuszy, to uważam, że są one naprawdę bardzo w porządku. No i polecam jeszcze przerobić kilka, w szczególności właśnie zwrócić uwagę na zadania, które są bardziej problematyczne. Wydają mi się te zadania mniej standardowe w niektórych przykładach niż takie C K E, dlatego moim zdaniem warto na nie spojrzeć, zresztą chyba jak na każde inne zadania. Tutaj akurat posłużyłam się, się tymi, żeby przedstawić Wam konkretne przykłady. Zapraszam do innych filmów na kanale. Pamiętajcie oczywiście o lajkowaniu, o subskrypcji i o komentowaniu. Cześć!